Pani Marszałek, Wysoka Izbo, projekt jest poselski, więc ja postaram się tylko w krótkich słowach do tych paru wątków, które padły pod adresem rządu, a co do kwestii dotyczących samego projektu, to pewnie wnioskodawcy przede wszystkim się wypowiedzą. Kilka takich głównych wątków, które się tu pojawiły i pierwszy z nich no to wątek pewnej jednak hipokryzji państwa posłów opozycji, którzy przez ostatni rok wyprodukowali również do mnie kilkadziesiąt interpelacji z prośbami o pomoc dla lotnisk, z wezwaniami, żeby rząd lotniska dotował, żeby przekazywał im dodatkowe środki. A teraz, kiedy jest projekt ustawy, który zabezpieczy te lotniska przed tym, żeby nie pobierano od nich w sposób sprzeczny z intencjami ustawodawcy, wykorzystując pewną niejasność systemu prawnego dodatkowych pieniędzy, żeby nie obciążać lotniska tymi kosztami, to nie tylko państwo stawiacie wątpliwości nad tym projektem, ale jeszcze zgłaszacie poprawkę, która rozszerzy i zwiększy obciążenia podatkowe portów lotniczych w Polsce i narazi ich na dodatkowe koszty. Czasem to nawet są dokładnie ci sami posłowie. No, na przykład tutaj pan poseł Trela się wypowiadał, że żeby właśnie rozszerzyć i żeby również to, że nie daj Boże, że no zdarzy się, że czasem będzie sprzedana kawa na lotnisku i lotnisko coś na tym zarobi, żeby to jeszcze opodatkować dodatkowo. Ten sam poseł pisze w interpelacji: zwracam się o pilne uruchomienie środków rządowych dla portu lotniczego Łódź imienia Władysława Reymonta w związku z jego złą sytuacją finansową. W przypadku braku pomocy ze strony państwa spółka może utracić płynność finansową, co może skutkować koniecznością złożenia wniosku o upadłość. No więc zdecydujcie się państwo, czy państwo chcecie chronić polskie lotniska przed upadłością, wzywacie rząd, żeby je dotował, czy chcecie je doprowadzić do upadłości i proponować dodatkowe obciążenia podatkowe, które będą dodatkowym dla nich kosztem. Taki mamy w Polsce model rynku lotniczego, że nawet pomijając kwestię COVID-u, większość lotnisk regionalnych jest deficytowa i co więcej są to lotniska samorządowe. To samorządy są ich dominującymi udziałowcami zarządzającymi w przytłaczającej większości. Więc to nie można jednocześnie stawać w obronie samorządów, żeby zapewniać im dodatkowe środki, żeby od tej przysłowiowej kawy, zresztą nie wiem co z tą kawą, może jakieś termosy z kawą dla posłów opozycji zorganizujemy na lotniskach, bo widać, że ta kawa droższa tam strasznie boli panów posłów, więc może uda się jakoś częstować za darmo, natomiast no, herbatę czy tam inne napoje. Natomiast no, to jest jedno z ważnych źródeł dochodu lotnisk. Lotniska nie zarabiają w Polsce głównie, nie zarabiają na opłatach lotniczych, nie zarabiają na opłacie pasażerskiej. One są bardzo niskie, dlatego są dostępne tanie bilety lotnicze dla Polaków, ale na czymś lotniska muszą zarabiać i z czegoś te pożytki czerpać i tak na koniec nie notują zysków w przytłaczającej większości, nawet bez COVID-u. W COVID-zie wszystkie notują straty. Więc pomysł, żeby tą poprawką tu zgłoszoną jeszcze dołożyć dodatkowych obciążeń podatkowych lotniskom, jest moim zdaniem absolutnie absurdalny. Jeżeli spojrzymy, jeżeli porównamy sytuację generalnie samorządów terytorialnych i lotnisk w Polsce finansową, to oczywiście sytuacja samorządów terytorialnych jest znacznie, znacznie lepsza. No, mój samorząd, z którego się wywodzę od roku 2015, z samych udziałów w podatkach, które zbiera państwo, ma 170 milionów rocznie więcej. Tak jest w przytłaczającej większości samorządów. Lotniska nie cieszą się tak dobrą sytuacją. Co więcej, zapewniają one dostępność komunikacyjną, zwalczają wykluczenia komunikacyjne Polaków, wykluczenia transportowe. No i zawsze państwo nas tu atakowali za to, że my za mało tym lotniskom dajemy. No a teraz chcecie im z kolei zabrać. Niebywale mnie to dziwi. Druga sprawa, która tu była poruszana, to ewentualne rekompensaty dla samorządów za ich ograniczenia, no, za ograniczenie ich dochodów. No, szanowni państwo, mielibyśmy tu do czynienia z sytuacją absurdalną. Ten projekt w ogóle dotyczy przede wszystkim kilkudziesięciu lotnisk, aeroklubów, właśnie małych lotnisk, ale oczywiście dotyczy też tych większych lotnisk regionalnych. Mamy w Polsce portów lotniczych takich działających 14. W przypadku dwóch nie dostaliśmy danych, bo właśnie są to porty samorządowe, więc my ich możemy tylko uprzejmie prosić o przekazywanie pewnych informacji, nie muszą nam im udostępniać. Z pozostałych 12 w dwóch przypadkach było tak, że gminy weszły w tą lukę interpretacyjną i zaczęły naliczać nienależne naszym zdaniem, niezgodne z intencją ustawodawcy podatek od części lotniczej lotniska, natomiast pozostałych 10 nie naliczają. No i teraz, gdybyśmy mieli rekompensować, to komu i co? To jak rozumiem, te 10, które zachowywało się racjonalnie i zgodnie z intencją ustawodawcy, nie dostanie nic, a tym dwóm, które w tą lukę weszły, będziemy to nagradzać teraz rekompensując. Pojawiły się głosy na kogo jeszcze zwalniać, czemu akurat części lotnicze lotnisk? No dlatego, że w Polsce obiekty infrastruktury transportowej są zwolnione z podatku od nieruchomości. Generalnie dlatego. Taką przyjęliśmy w Polsce konstrukcję, zwolnione są też na przykład drogi. I znów, gdyby znalazło się kilka samorządów w Polsce, które wynalazłyby jakiś kruczek prawny, żeby zacząć naliczać podatek od nieruchomości za tereny zajęte przez drogi, uściślilibyśmy prawo, żeby to jednak zgodnie z intencją ustawodawcy nie naliczać tego podatku, no to czy mówilibyśmy, żeby tych kilku teraz nagradzać za to jakimiś rekompensatami? Stąd też niezwykle ciężko jest odpowiedzieć na pytanie o straty, bo moim zdaniem nie ma strat, bo to są nienależnie naliczone podatki. Znaczy być może zgodnie z literą prawa, ale niezgodnie z intencją, z utrwalonym orzecznictwem i po to to doprecyzowujemy, żeby tego rodzaju zdarzenia dalej nie miały miejsca. I nie ma też tu mowy o nierówności podmiotów, o tym, że jak ktoś prowadzi kawiarnię gdzieś kilometr za lotniskiem, to płaci, a ten na lotnisku nie płaci. No tak to oczywiście można tak powiedzieć. Natomiast ten, co prowadzi kilometr za lotniskiem, to na przykład każdy może tam przyjechać i sobie się tej kawy napić. A ten na lotnisku to tylko ci, którzy mają kupione bilety lotnicze, którzy przeszli kontrolę bezpieczeństwa. Cały ten obiekt musi być poddany znacznie ściślejszym procedurom różnego rodzaju, jest znacznie w związku z tym bardziej kosztowny i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No to jest zupełnie, zupełnie inna i nierównoważna sytuacja. Są znacznie większe obowiązki, znacznie większe koszty, stąd i też sytuacja podatkowa może być nieco inna, ale to nie ten, co tą kawę sprzedaje tak naprawdę na tym korzysta, tylko lotnisko, które prowadzi ten obiekt i bardzo często z tego tylko się utrzymuje. To jest ta część, ten landside, to jest to, na czym lotnisko zarabia, tylko że w przytłaczającej większości lotnisk regionalnych samorządowych w Polsce właśnie nie zarabia. Już teraz nie wystarcza i mają one deficyt.
I mają one deficyt. Nie, tak żeście zaprojektowali rozproszony system transportu lotniczego w Polsce, wspierając dużą liczbę małych lotnisk, które nie mają szans na rentowność. No tak to było niestety za waszych rządów. My to oczywiście porządkujemy, ale staramy się utrzymać i zachować te lotniska, które już są, nie dobijać ich tak jak wy. Z jednej strony z wielką hipokryzją apelując do rządu, żeby im pomagał, ale w realiach, w tych poprawkach, które składacie, żeby je dobić i dać im dodatkowe koszty. I może tylko taki szczegół, bo tu pani poseł Marta Wcisło pytała o Port Lotniczy Lublin. No na przykład Port Lotniczy Lublin nie płaci żadnego podatku od nieruchomości od części lotniczej, bo właśnie gminy, na której terenie leży, moim zdaniem poprawnie interpretują te przepisy i nie pobierają, więc z tej naszej zmiany, na tej naszej zmianie nic te gminy nie stracą. Natomiast gdyby, i pani poseł tu mówi, że trzeba wspierać i rozwijać ten port, no ale właśnie pani poseł jest z klubu, który właśnie złożył poprawkę, która gdyby przeszła, to wtedy właśnie port lotniczy miałby dodatkowe koszty. To jest zresztą jeden z tych portów lotniczych, tu państwo cały czas do tego wracacie, więc i ja wrócę, że część portów lotniczych nie dostało pomocy publicznej w przypadku COVID-u. Tak, ponieważ w toku uzgodnienia dozwolonej pomocy publicznej z Komisją Europejską, Komisja Europejska postawiła warunek, że możemy zwracać tylko straty za okres administracyjnego zakazu lotów, czyli wynik operacyjny wtedy, kiedy loty były zakazane versus wynik operacyjny z rok wcześniej, kiedy mieliśmy szczyt rozwoju rynku lotniczego. I co się okazało, że są trzy lotniska w Polsce, które całkowicie zamknięte polepszyły swoją sytuację finansową, znaczy notowały mniejszą stratę operacyjną niż wtedy, kiedy działały, a przy kilku następnych różnica była niewielka. I stąd wynikało, że niektóre dostały bardzo mało, a niektóre nie dostały nic w ramach tej pomocy. Takie były warunki narzucone przez Komisję Europejską. A jeżeli port lotniczy administracyjnie zamknięty, na którym nie ma żadnych lotów, zaczyna notować wynik operacyjny lepszy niż wtedy, kiedy działał, to tylko pokazuje, jak trudny jest to biznes, w jak trudnej sytuacji są te przedsiębiorstwa, w jak trudnej one były i przed COVID-em, i tym bardziej chciałbym stanowczo odradzić dobijanie ich kolejnymi obowiązkami podatkowymi. Tyle z tych kwestii dotyczących rządu, to też skupiłem się też na tych większych lotniskach, no, które są bardziej w polu naszego zainteresowania i bezpośredniej kontroli. Nie chcę, żeby to całość dyskusji jakby w tym kierunku poszła, ponieważ generalnie rzecz biorąc głównie ten projekt dotyczy lotnisk małych, lotnisk aeroklubów, organizacji społecznych, często nie prowadzących żadnej działalności komercyjnej, dla których takie naliczenie takiego nienależnego podatku z wykorzystaniem tej luki czy pewnej niejasności prawa, która obecnie funkcjonuje, byłaby po prostu od razu, no jakby moment, w którym dostałyby takie wezwanie do zapłaty, to był moment zakończenia działalności i zniszczenia tego rodzaju działalności. Aha, jeszcze może słowo o tych kwestiach kolejowych. No tu absolutnie nie ma takiego zagrożenia jak w przypadku kolei, bo tu Urząd Lotnictwa Cywilnego decyduje, co jest częścią lotniczą. Gdyby w kolei była taka instancja, która by tak decydowała, to te wszystkie nadużycia czy zbyt rozszerzające państwa zdaniem interpretacje by właśnie nie występowały. Absolutnie takiego zagrożenia w przypadku tego projektu nie ma. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.